Jakbyśmy mogli otworzyć nasze Biblię na Psalmie 69, bo od niego chciałbym dzisiaj zacząć. Psalm 69 WBG to na 663 stronie jest jakby. Ktoś chciał otworzyć to 666. Nie, 663, na 666 jest psalm 73. To tylko cyferki. Nie przywiązujmy się do nich. Mój telefon też się zaczyna od 660? 663. E, jest to psalm dawidowy. Trochę dłuższy niż e, zazwyczaj zaczynamy od psalmów krótszych, a ten jest taki dłuższy, ale chciałbym, żebyśmy go całego przeczytali. Psalm Dawidowy, 69 zaczyna się tak. Wybaw mnie, Boże, bo wody sięgają aż do mojej duszy. Grzęznę w głębokim błocie, gdzie nie ma dna. Dostałem się w głębokie wody i nurt mnie porywa. Zmęczyłem się wołaniem, wyschło mi gardło, słabną moje oczy, gdy czekam na mojego Boga. Więcej niż włosów na mojej głowie jest tych, którzy mnie nienawidzą bez powodu. Ci, którzy niesłusznie są moimi wrogami, chcą mnie zniszczyć, wzmocnili się. Musiałem zapłacić za to, czego nie zabrałem. Zobaczmy na chwilę przerwę. Pss, pss. Dawid, psalmista, woła do Boga, aby go wybawił, bo on ugrząsł tak bardzo głęboko, że ugrząsł. Czytamy Stary Testament, czytamy psalmy, czytamy fragmenty ze Starego Przymierza. A już tutaj y, Dawid nam mówi o tym, że wybawienie jest w Bogu przez Boga, że On ugrząs i sam już nic nie zrobi bez Niego. Dlaczego tak się dzieje? Czytamy dalej. Piąty werset. Boże, Ty znasz moją głupotę, a moje grzechy nie są ukryte przed Tobą. Niech nie zeznają wstydu z mego powodu ci, którzy Ciebie. Oczekują, Panie Boże, zastępów. Niech nie rumienią się z mego powodu ci, którzy Ciebie szukają, Boże Izraela. Bo dla Ciebie znoszę urąganie, hańba okrywa moją twarz. Stałem się obcy dla moich braci, cudzoziemcem dla synów mojej matki, bo gorliwość o Twój dom zżarła mnie i spadły na mnie urągania urągających Tobie. Tutaj od tego ósmego, siódmego wersetu już mamy proroctwo. Chrystusowego cierpienia. Stałem się obcy dla moich braci, cudzoziemcem dla synów mojej matki. Gorliwość o twój dom zżarła mnie. Przecież pamiętamy z Ewangelii Jana. Jezus tak, mi... Jezus tak mówi, że tak. Dlaczego wtedyś w tej świątyni tak się rozgniewał na tych wszystkich, którzy niszczyli Bożą Świątynię, tak? Spadły na mnie urągania urągających tobie. Płakałem i umartwiałem pod postęp swą duszę, a stały się to moją hańbą. Założyłem wór pokutny jako szatę i stałem się dla nich pośmiewiskiem. Mówili o mnie ci, którzy siedzą w bramie i byłem tematem pieśni pijaków. Ale ja kieruję swoją modlitwę do Ciebie, Panie, w czasie pomyślnym. Boże, wysłuchaj mnie według Twego wielkiego miłosierdzia, dla prawdy Twego zbawienia. Uwolnij mnie z błota, aby mnie ugrząz, Ocal mnie od tych, którzy mnie nienawidzą i z głębokich wód. Niech nie zaleją mnie wezbrane wody, ani nie pożre głębia, i niech otchłań nie zamknie nade mną swej paszczy. Wysłuchaj mnie, panie, bo dobre jest twoje miłosierdzie. Według twojej wielkiej litości, spójrz na mnie. Nie zakrywaj twego oblicza przed swoim sługą, bo jestem w utrapieniu. Wysłuchaj mnie czym prędzej, zbliż się do mojej duszy. I wybaw ją, odkup mnie ze względu na mych wrogów. Ty znasz moją hańbę, mój wstyd i niesławę. Przed Tobą są wszyscy moi wrogowie. Hańba złamała moje serce, ogarnęło mnie przygnębienie. Oczekiwałem współczującego, ale go nie było. Szukałem pocieszającego, ale nie znalazłem. Zamiast pokarmu, podali mi rzuć. A gdy pragnąłem, napojili mnie od ten zów jesteśmy w proroctwie Dawidowym. O cierpieniu Jezusowym. Niech ich stół stanie się dla nich sidłem, a ich pomyślność pułapką. Niech zaćmią się ich oczy, aby nie widzieli, a ich biodra niech się zawsze chwieją. Wylej na nich swoje oburzenia, żart twego gniewu niech ich dosięgnie. Niech ich dom z upustoszeje, w ich namiotach niech nikt nie mieszka, bo prześladują tego, którego ty uderzyłeś, i rozpowiadają o boleściach tych, których zraniłeś. Dodaj nieprawość do ich nieprawości i niech nie dostąpią Twojej sprawiedliwości. Niech będą wymazani z księgi żyjących i niech nie będą zapisani ze sprawiedliwymi. Ja zaś jestem strapiony i zbolały. Niech Twoje zbawienie Boże podniesie mnie. Będę chwalił imię Boga pieśnią, będę go wywyższał dziękczynieniem i będzie to milsze panu niż wół albo cielec rogaty z kopytami. Pokorni to ujrzą i rozradują się, ożyje serce szukających Boga. Pan bowiem wysłuchuje ubogich i swymi więźniami nie gardzi. Niech go chwalą niebiosa i ziemia, morze i wszystko, co się w nich porusza. Bóg bowiem wybawi Syjon i odbuduje miasta Judy. Będą tam mieszkać i posiądą tę ziemię. Także i potomstwo jego sług ją odziedziczy, i zamieszkają w niej ci, którzy miłują Jego imię. Ten psalm bardzo odpowiada nam na wszystkie nasze dzisiejsze też pytania, na wątpliwości. Dawid jest tutaj naprawdę w dużej rozpaczy ale cały czas woła do Boga i ma pewność tego, że Bóg jest tym wybawicielem, jest zbawicielem jest odkupicielem będzie cały czas chwalił mówi, będę chwalił im Boga pieśnią będę go wywyższał czynieniem, bo Pan wysłuchuje swoich ubogich Wysłuchuję swoich ubogich i w osiemnastym wersecie możemy przeczytać Zbliż się do mojej duszy i wybaw ją, odkup mnie ze względu na moich wrogów. I tak naprawdę ten osiemnasty werset spowodował, że chciałbym, żebyśmy dzisiaj troszeczkę więcej... Pomyśleli o tym, czym jest to odkupienie, i skupili się na odkupieniu. Co to znaczy, że psalmista wołał do Boga, aby zbliżył się do jego duszy i ją odkupił? Aby ją odkupił, wybawił. Gdy otworzymy sobie pierwszy list Jana, to Jan pisze do nas, w czwartym rozdziale takie słowa. 9 i dziesiąty werset. To znane słowa, zresztą niedawno czytaliśmy list Jana, ale wróćmy do tych wersetów. Przez to objawiła się miłość Boga ku nam, że Bóg posłał na, swego, na, na świat swego jednorodzonego syna, abyśmy żyli przez niego. Na tym polega miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że on nas im umiłował. I posłał swego Syna, aby był przebłaganiem za nasze grzechy. W tym wersecie czytamy, że miłość Boża objawiła się przez to, że Bóg posłał na świat swego Syna, Bóg Ojciec posłał Boga Syna, po to, abyśmy by byli, abyśmy my żyli, abyśmy my doznali łaski, aby On to był naszym przebłaganiem. Dawid w Psalmie 69 mówi: Odkup Panie, moją duszę! Odkup mnie. W jaki sposób to się mogło stać? Mogło się to stać właśnie tylko i wyłącznie przez to, że to Chrystus stał się tym przebłaganiem za nasze grzechy. On stał się tym, który spełnił to, co wołał Dawid w tym Psalmie: Odkup mnie. Ale w jaki sposób odkup mnie? To przecież odkupienie to jest. Zadośćuczynienie, to jest wynagrodzenie, to jest zapłacenie, to jest dzisiejszym językiem, można by było powiedzieć, takie odszkodowanie, tak? My się teraz ubezpieczamy w firmach ubezpieczeniowych po to, że gdy zrobimy coś źle, to ktoś za nas zapłaci, tak? Tylko rzeczywiście my za to płacimy, a tu mamy takie odszkodowanie totalnie za darmo dla nas, bo to Jezus Chrystus zapłaca wszystko to. Co myśmy nabroili, jaki myśmy ten dług cały zaciągnęli. To on zostaje odpłacony, bo to on, tak jak napisał Jan, jest naszym przebłaga jest przebłaganiem za nasze grzechy. Co ciekawe, to nie jest tak, że my zaczynamy wierzyć w to od momentu, kiedy Chrystus umiera na krzyżu i zaczyna być głoszona dobra nowina. Bo tak jak czytaliśmy w Psalmie 69. Dawid woła o to odkupienie, o wybawienie. Jak otworzymy sobie księgę Hioba, księgę, w którym mamy do czynienia z człowiekiem, który przechodzi przez ciężkie próby, to Hiob pisze w 19 rozdziale, w 25 wersecie tak: Wiem bowiem, że mój odkupiciel żyje i że w ostateczny dzień stanie na ziemi. Zobaczmy, jakie to są piękne prorocze słowa. Rzadko zaglądamy do Księgi Hioba, a to jest piękna księga. Hiob mówi, że wie, że jego odkupiciel żyje. Że to nie jest jakiś twór wymyślony. To jest żywy. Odkupiciel żywy i on wie, że któregoś dnia on stanie na ziemi. To jest pewność Hioba. On, on tego oczekuje. Mężowie Starego Przymierza, Starego Testamentu. Wierzyli i oczekiwali przyjścia odkupiciela. Wiedzieli, że to odkupienie będzie miało miejsce. W księdze Ozeasza z kolei możemy przeczytać takie słowa. Trzynasty rozdział, ostatni rozdział księgi Ozeasza. W czwartym wersecie jest napisane tak. Ale ja jestem Pan, Twój Bóg, od wyjścia z ziemi Egiptu, a nie będziesz znał innego Boga oprócz mnie. Przypominają nam się słowa z dekalogu, tak? I dalej jeszcze pada takie słowo, takie zdanie w tym czwartym wersecie: I nie ma innego zbawiciela oprócz mnie. Bóg, tu w, w UBG jest napisane, ale ja jestem Pan, i to jest tymi dużymi literami, czyli można by to odczytywać, to ja jestem Jahwe, Twój Bóg. I nie ma innego zbawiciela oprócz mnie. To, gdyby ktoś jeszcze wątpił, że Bóg jest odkupicielem i że Jezus Chrystus jest Bogiem, to choćby te słowa z księgi Ezeasza nam na to odpowiadają. Jeszcze raz przypomnę, to odkupienie, o którym my tutaj mówimy, to jest właśnie to zapłacenie, za dość uczynienie, za krzywdę, za to, co się wydarzyło. Tylko za co Chrystus płaci. Za co płaci to odszkodowanie? Jaką szkodę, jaką krzywdę myśmy uczynili? To właśnie jest to zło, które ludzie wyrządzają Bogu przez grzech. Jezus odkupuje nas, ludzkość, na krzyżu, za zło, które człowiek wyrządza Bogu. Bo grzech to jest zło, które człowiek wyrządza Bogu. I tak powinniśmy też patrzeć na grzech. Że to jest zło, które człowiek wyrządza Bogu. To nie jest tak, o bo ja się potknąłem, bo, bo ja coś źle uczyniłem, no ale co tam, to nic wielkiego się nie wydarzyło. Grzech zawsze dotyka Boga, bo to jest zło, które człowiek wyrządza Bogu. Powinniśmy o tym zawsze pamiętać, że grzesząc, to my ranimy Boga, robimy Mu krzywdę. I będąc odkupionymi, wiemy, że za to zapłacił ciężką karę zapłacił Chrystus na krzyżu, kiedy umierał, i kiedy został odłączony od ojca, właśnie w tenże sposób, że wziął na siebie wszystkie grzechy całego świata. To jest ta zapłata. My mówimy, że my, my to za darmo, to dla nas jest za darmo, bo my za to nic nie zapłaciliśmy. Myśmy ani grosza składki tej ubezpieczeniowej nie wnieśli do tego odszkodowania, do tego odkupienia. Ale Chrystus wziął to wszystko na siebie i on tą poniósł wielką karę. Chrystus na krzyżu odkupia ludzi, spłaca to, co zostało przez nas zaciągnięte, poprzez zło, które wyrządzamy Bogu w grzechu. W liście do Rzymian, Paweł pisze do nas w piątym rozdziale, tak, werset 8 do 8 10. Lecz Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Tym bardziej więc teraz, będąc usprawiedliwieni Jego krwią, będziemy przez Niego ocaleni od gniewu. Jeśli bowiem, będąc nieprzyjaciółmi, zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Jego Syna, tym bardziej, będąc pojednani, będziemy ocaleni przez Jego życie. Bóg nam okazuje miłość wtedy, kiedy myśmy jeszcze byli grzesznikami, bo Chrystus, przychodząc na świat, przychodzi po to, aby móc. Zbawić każdego człowieka, bo odkupienie, zbawienie jest darem dla każdego człowieka. To my, ludzie, własnym własnej woli odrzucamy to odkupienie, odrzucamy to zbawienie. Ale zbawiciel przychodzi i zbawia nas, kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami, pisze Paweł. Tym bardziej, więc teraz będąc już usprawiedliwieni jego krwią, będziemy przez niego ocaleni od gniewu. Jezus doprowadza nas do pojednania. W dziesiątym wersecie pisze, pisze Paweł tak. Jeśli bowiem będąc nieprzyjaciółmi Boga, zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Jego Syna, tym bardziej będąc, tym bardziej będąc pojednani, będziemy ocaleni przez Jego życie. Czyli to te odkupienie, ten akt, który miał miejsce na krzyżu, to zapłacenie za to zło, które człowiek wyrządził Bogu, doprowadza do pojednania. Doprowadza do pojednania. I teraz jest taka kwestia. Bóg wyciąga rękę w geście pojednania do człowieka, wybacza to, co złego człowiek jemu uczynił. Tylko czy ten akt odkupienia osiągnie każdy? Czy każdy osiągnie zbawienie? No i odpowiedź mamy jednoznaczną. Niestety nie, bo to zbawienie osiągnie tylko ten, kto odpowie tak. I to też nie jest tylko nauka nowego przymierza, mogłoby się wydawać. Jakbyśmy otworzyli Księgę Daniela, gdy otworzymy Księgę Daniela, to prorok pisze do nas tak. W 12 rozdziale Księgi Daniela, czyli w naszych Bibliach w ostatnim rozdziale Księgi Daniela, bo wiemy, że biblia katolickie się różnią i tu są jeszcze w księdze Daniela pewne dodatki. Dla nas jest to ostatni rozdział Księgi Daniela 12, w drugim persecie Daniel mówi, a wielu z tych, którzy śpią w prochu ziemi, obudzi się jedni do życia wiecznego, a drudzy ku hańbie i wiecznej pogardzie. Daniel wyraźnie mówi, że nie wszyscy, którzy śpią, obudzą się ku zbawieniu, ku odkupieniu, bo niektórzy obudzą się, ale ku hańbie i wiecznej pogardzie. To jest straszne, że ludzie, mając ten dar, mając tą darmową polisę ubezpieczeniową, nie chcą jej, odrzucają, wolą iść na zatracenie. Dar zbawienia jest dla każdego, nie każdy go osiągnie. Odkupienie jest dla każdego, ale nie każdy chce to odkupienie przyjąć. Nasz Pan Jezus Chrystus w siódmym rozdziale Ewangelii Mateusza mówi tak. Siódmy rozdział Ewangelii Mateusza, 13-14 werset. Wchodźcie przez ciasną bramę, szeroka bowiem jest brama i przestronna droga, która prowadzi na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Ciasna bowiem jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. I dalej w tym samym rozdziale, 22-23 werset: Wielu powie mi tego dnia, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów i w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów? A wtedy im oświadczę: Nigdy was nie znałem, odstąpcie ode mnie, Wy, którzy czynicie nieprawość. To nie jest tak, że zbawienie jest dla każdego. Znaczy, że każdy może osiągnąć zbawienie. Są ci, którzy nie chcą przyjąć zbawienia, idą na zatracenie. Też, też w Ewangelii Mateusza, pod koniec Ewangelii Mateusza w 25 rozdziale czytamy. I pójdą ci na męki wieczne, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego, mówi Chrystus. 46. werset, ostatni werset 20, 25. rozdziału Ewangelii Mateusza. W liście do Tesaloniczan, żeby mieć kolejnego świadka na potwierdzenie tego, o czym rozmawiamy, możemy przeczytać w liście do Tesaloniczan tak. Drugi list do Tesalonicza, pierwszy rozdział w dziewiątym wersecie poniosą oni karę wieczne zatracenie od oblicza Pana i od chwały Jego mocy. Pamiętajmy, że to wieczne zatracenie to nie jest tylko jezioro ognia, w którym są mąki cielesne, wieczne zatracenie to jest wieczne zatracenie od oblicza Bożego, od Jego chwały, od Jego mocy. To samo możemy jeszcze w księdze objawienia przeczytać. 20 rozdział księgi objawienia. Ja wiem to nie są wersety radosne. Dla nas, bieżących, radosne, ale pamiętajmy, że po to głosimy Boże Słowo innym, aby oni nie znaleźli się po tej drugiej stronie. W 20 rozdziale księgi objawienia w 15 wersecie czytamy, jeśli, ktoś nie znalazł, nie, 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 jeśli się ktoś nie znalazł zapisany w Księdze Życia, został wrzucony do jeziora. Ognia. A zatem nie każdy, kto żyje i poznaje Bożą łaskę, osiągnie zbawienie. Tylko ten, który to zbawienie przyjmie, który wierzy, który jest osobą bieżącym, bieżącą. Słynne słowa z Ewangelii Jana. Możemy przeczytać w Ewangelii Jana w trzecim rozdziale, w szesnastym wersecie. W czasie rozmowy Pana Jezusa z Nikodemem. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, to zawsze pamiętamy, często o tym mówimy, dla kogo? Aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Zawsze nasuwa mi się tutaj takie pytanie: jak można taki dar odrzucić? Jak można taki dar odrzucić? Jak można nie cieszyć się z tego, że jest się, że można być człowiekiem zbawionym, że można być pojednanym z Bogiem, że można mieć, zostać być odkupionym z własnych wszystkich win, przecież nawet ludzie niewierzący. Mają czasami sumienie, i czasami to sumienie ich dręczy, mówi im, dokucza im, podpowiada im, że źle uczynili. Wielu ludzi nawet targa się na swoje życie z powodu swoich złych uczynków, prawda? Więc to jest bolesne, że żyjesz w niezgodzie z Bogiem, i mając taki dar, odrzucasz. A przecież, gdy Chrystus przychodził na świat to na całym świecie była wielka radość. W Ewangelii Łukasza możemy przeczytać w drugim rozdziale, w jedenastym wersecie. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził wam się Zbawiciel, który jest Chrystus Jezus, Pan. To będzie znakiem, znajdziecie niemowlę, owinięte w pieruszki leżące w, w żłobie. To przecież przyszedł anioł i zwiastował chwałę Bożą. Pastuszkom. Woł i oni z radością biegli, bo narodził się Zbawiciel. Zaczynają być spełnione wszystkie te proroctwa, o których czytaliśmy. Przychodzi ktoś, kto przychodzi odkupić nas i pojednać nas z Bogiem. A my ten dar odrzucamy. Niezrozumiały. Bóg wydaje samego siebie, płaci za nas. My, tak jak już mówiłem, otrzymujemy, nie płacimy za nic, otrzymujemy to za darmo. Jezus płaci. Mało tego, że płaci, że On umiera na krzyżu, że odkupia nasze winy, to jeszcze po zmartwychwstanie staje u boku Ojca jako nasz jedyny wstawiennik, pocieszyciel, pośrednik, tak? Ten, który e, wstawia się za nami. W do hebrajczyków możemy przeczytać Dlatego też całkowicie może zbawić tych, którzy przez Niego przychodzą do Boga, bo zawsze żyje, aby wstawiać się za nimi. Bracie Tomku, który to list do hebrajczyków? Jaki rozdział? List do hebrajczyków, siódmy rozdział, dwudziesty piąty werset. Całkowicie może zbawić tych, którzy przez Niego przychodzą do Boga, bo zawsze żyje, aby wstawić się za nimi. Przez swoją świętą krew przelaną na krzyżu nastąpiło odkupienie. Piotr w pierwszym liście, w pierwszym rozdziale czyta: Więc pisze. Wiedząc, że nie tym, co zniszczalne, srebrem lub złotem, zostaliście wykupieni z, naszego, z waszego marnego postępowania przekazanego przez ojców, lecz drogą krwią Chrystusa jako baranka niewinnego i nieskalanego. Żadnymi pieniędzmi, żadnymi datkami, tak jakimikolwiek postępowaniami, działaniami nie jesteśmy w stanie osiągnąć. Zbawienia, bo wykupienie mamy tylko i wyłącznie przez krew Chrystusa. Ani złoto, ani srebro, ani jakieś stawiennicze modlitwy nic tutaj nie pomogą. W nim mamy tylko przebłaganie, my mamy odkupienie, w nim mamy przebaczenie grzechów. W nim mamy tylko przebaczenie grzechów. Liście do kolosan. Paweł pisze, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowagionego Syna, którym mamy odkupienie przez Jego krew, przebaczenie grzechów. Pierwszy rozdział listu do Kolosan, 13-14 werset. Wracając do listu do Hebrajczyków, w dziewiątym rozdziale czytamy, i dlatego jest pośrednikiem Nowego Testamentu, aby przez śmierć poniesioną, dla odkupienia występków popełnionych za pierwszego testamentu, ci, którzy zostali powołani, otrzymali obietnicę wiecznego dziedzictwa. Jezus zrealizował plan, taki plan, który został przez Boga wdrożony od razu, od momentu zaistnienia grzechu. Kiedy na świecie zapanował grzech, pojawił się grzech, kiedy pierwsi ludzie zgrzeszyli, wtedy Bóg wdrożył w życie, tak można by było powiedzieć, biznesowo swój plan, plan odkupienia tejże ludzkości. Zrozummy, że po ludzku, gdybyśmy byli Adamem, gdybyśmy byli Ewą, to po ludzku, w momencie kiedy zgrzeszyli i zostali wygnani z raju, wszystko się skończyło. A po bo Bożemu, to wtedy się wszystko dopiero zaczęło. Po Bożemu, dopiero wtedy się cało zaczęło. Wtedy się zaczął realizować cały Boży plan odkupienia ludzkości. I to plan, wiadomo, w Jezusie, Chrystusie. W księdze Zachariasza możemy w szóstym rozdziale przeczytać. Księga Zachariasza, szósty rozdział, 12, 13, werset. I powiedz do niego. Tak mówi Pan zastępów. Oto mąż, którego imię brzmi latorośl. On wyrośnie ze swego miejsca i zbuduje świątynię Pana. On zbuduje świątynię Pana, będzie obdarzony chwałą, zasiądzie na swoim tronie i będzie panować na nim i będzie on kapłanem na swoim tronie i rada pokoju będzie między nimi oboma. Bracie tomku przepraszam a Hebrajczyków dziewiąty rozdział. który werset? 15. Jezus oddał siebie za nas już od zarania świata. W momencie, kiedy świat się zepsuł grzechem, to Jezus już postanowił oddać siebie za nas. W Księdze Objawienia w 13 rozdziale czytamy tak w ósmym wersecie. Wszyscy mieszkańcy ziemi oddadzą jej pokłon, ci, których imiona nie są zapisane w Księdze Życia Baranka, zabitego od założenia świata. Imiona zapisane w księdze Życia Baranka, który co zabitego od założenia świata. Biblia, całe Pismo Święte to jest księga o Bożym planie odkupienia ludzkości w Jezusie Chrystusie. Jeżeli czytamy Pismo Święte, to czytamy historię planu, realizacji Bożego planu odkupienia ludzkości w Jezusie Chrystusie. Biblia to jest to opowieść o Zbawicielu, który nas odkupia. Amen.